Serdecznie i gorąco witamy wszystkich, którzy przybyli na dzisiejszą, jakże ważną uroczystość. Witamy Was, drogie babcie i dziadkowie. Witamy panią dyrektor Beatę Suwałę-Szczechowską i panią dyrektor Ewę Niemczyk. Witamy także panią dyrektor przedszkola Świętego Józefa w Rymanowie, panią Martę Duszyńską oraz pana burmistrza Grzegorza Wołczańskiego.
Dzisiejsza uroczystość dedykowana jest właśnie dla Ciebie, babciu i dziadku. W podziękowaniu za miłość, jaką nas codziennie obdarzacie, przygotowaliśmy dla Was wyjątkowy prezent. To tutaj, z tej szkolnej sceny, każde z osobna będzie kierowało w Waszą stronę ciepłe słowa. Oddajmy już głos wszystkim klasom. Prosimy o gorące brawa.
Był taki dzień, gdy wnukowie i wnuczki spotkali się, by poznać dziadków magiczne sztuczki. W sekrecie bez strachu patrzyli przez lornetki, leżąc na dachu.
Chcieli jak najszybciej przekonać się sami, czy babcia i dziadek są czarodziejami.
Nuda, leżę tu i leżę, a co robi dziadek? Naprawia coś w rowerze, tak na wszelki wypadek. Tutaj dziadek, a co robi babcia? Obiadek?
Babcia gra na komputerze.
Pokaż, nie wierzę, nie do wiary, to nie żarty. Babcia gra komputer w karty.
Kasia, a co robi twoja babcia? Nie wiem, skacze, kuca, stoi prosto. Czekajcie, babcia ćwiczy z Ewą Chodakowską.
A dziadek robi ciasta, żeby babcia miała siłę wyskoczyć z nim do miasta.
Do miasta? Na spacer na starówkę? Nie, na potańcówkę.
Moja babcia w kuchni coś czaruje.
Naprawdę czy żartujesz? Nie żartuję, nie przesadzam, za jedzeniem nie przepadam, lecz gdy babcia poczaruje, nawet barszczyk mi smakuje.
Kluski, rosół, sok z marchewki, seler, brokuł i rzodkiewki. I choć brzmi to nie do wiary, wszystko to przez babci czary.
To wszystko wyjaśnia. Właśnie sobie przypomniałem, gdy kiedyś się ścigałem, nagle padłem na kolana i powstała wielka rana. Dziadek podszedł do mnie śmiało, szepnął słowo i już mi nic nie bolało.
Och, pamiętam, jak płakałeś, chwilę później ozdrowiałeś. Niezła gratka, to po prostu czary dziadka.
A ja miałem taki dzień, kiedy snułem się jak cień. Babcia dała mi całusa, a dziadek poklepał po ramieniu i już zapomniałem o moim zmartwieniu.
Słyszeliście, koledzy? I przyznajcie sami, babcia i dziadek są czarodziejami. Nagrodźmy ich brawami.
Ależ moi drodzy, to nie żadne magiczne sztuczki, to miłość do wnuka i miłość do wnuczki.
Zdradzę wam teraz magiczne zaklęcie. Kocham cię, babciu, i zawsze tak będzie.
A ja mam dla dziadka magiczną sztuczkę, a jak cię zaraz przytulę, to już nigdy nie puszczę.
Babciu i dziadku, choć mało rozumiem, kocham was tak mocno, jak tylko kochać umiem. Po francusku je t'aime, po polsku kocham cię. Po rosyjsku ja lubię, po angielsku I love you.
Bardzo was doceniam i bardzo szanuję, a dziś po prostu bardzo dziękuję. Z wami nie jest straszny świat, babciu i dziadku.
Żyjcie nam od lat! W świecie zwyczajnych ludzkich spraw każdy gdzieś pędzi, każdy gna. Tam niezwykłą wartość sobie mam. Babcia z dziadkiem, a ja kocham ich co dnia. Powiedz babciu, powiedz dziadku, powiedz mi, kto za wami tęskni i kto o was śni. Zaraz weekend szkoła kończy się, ja wiem. Jeszcze chwila i znów zobaczymy się. Powiedz babciu, czy ktoś bardziej kocha cię? Boś ty jest dobrocią samą w sobie mi, że mi dałeś tatę, matę w końcu ja zaistniałam na tym świecie, żeby trwać. Powiedz babciu, powiedz dziadku, powiedz mi, kto za wami tęskni, kto o was śni. Zaraz weekend szkoła kończy się, ja wiem. Jeszcze chwila i znów zobaczymy się. Powiedz dziadku, kto bardziej kocha cię? Za ten czas, którym z nami jesteś ty.
I niech trwa ta chwila, bo dziś wiem, że zastąpić ciebie nikim nie da się. Powiedz, babciu, powiedz, dziadku, powiedz mi, kto za wami tęskni i kto o was śni. Zaraz weekend szkoła kończy się, ja wiem. Jeszcze chwila i znów zobaczymy się. Powiedz, babciu, powiedz, dziadku, powiedz mi, kto za wami tęskni, kto o was śni. Zaraz weekend szkoła kończy się, ja wiem. Jeszcze chwila i znów zobaczymy się. Jeszcze chwila i znów zobaczymy się.